W dzisiejszym materiale pogadamy sobie o horrorze, który no w zasadzie ma na siebie całkiem niecodzienny pomysł i będzie on na maratonie grany również tak jak poprzednia produkcja, którą omówiłem, czyli In a Violent Nature. Tutaj taka ciekawostka od razu, w zasadzie dopiero co wrzuciłem recenzję właśnie tego slashera z perspektywy mordercy. Tu się już okazuje, że druga część jest zapowiedziana, także być może będzie to nowa seria, tylko właśnie <laughs> z oczu killera. No, zapowiada się całkiem ciekawie, zobaczymy. No w każdym razie zobaczycie dziewiątego sierpnia obie te produkcje na maratonie. Ja jeszcze inne z niego mam zamiar poruszyć w najbliższych odcinkach, tak jak już wspomniałem też wcześniej. A dzisiaj zajmiemy się właśnie stopmotion, on chyba nawet będzie pierwszy leciał, przynajmniej w Heliosie. Także przyjrzymy się tej produkcji, będzie chwilę bez spoilerów, ale też koniecznie muszę zrobić sekcję spoilerową, bo tutaj o tym filmie, no według mnie przynajmniej będzie ciężko opowiadać bez spoilerów, a przynajmniej jeżeli chodzi o kwestie, do których ja koniecznie chcę się odnieść, także zapraszam. Współscenarzystą oraz reżyserem jest niejaki Robert Morgan i w zasadzie jest to jego debiut pełnometrażowy, natomiast na koncie ma jeszcze sporo krótkich metraży i właśnie większość z nich to są animacje poklatkowe i to wcale nie jest przypadek, ponieważ konwencja tego horroru tak naprawdę jest połączeniem traumy właśnie z animacją poklatkową, która trochę zaczyna przenikać do tego życia realnego, do rzeczywistości naszej głównej bohaterki i po prostu zacierać granice pomiędzy twórczością, a pomiędzy tym, co dzieje się naprawdę i grzebiemy tak naprawdę jej tutaj w głowie poniekąd. No właśnie, tylko że ten film ma ogromny problem, bo jeżeli chodzi o scenariusz, jeżeli chodzi o narrację, a co za tym idzie też montaż, który ją tworzy, no nie daje tutaj rady praktycznie na żadnym polu. Jak jeszcze wstęp jest całkiem okej, to im dalej idziemy, tym po prostu jest gorzej tylko. Ale pamiętajcie, że to jest tylko moja opinia i tutaj celowo odniosę się do ocen, które widziałem, ponieważ jest to tak duża rozbieżność, że chyba dawno przy horrorze takiej nie widziałem. Chociaż ten horror to tutaj dopiero w trzecim akcie tak naprawdę dostaniemy. Na spokojnie można tę produkcję mianować przez tak godzinę trwania jakimś, nie wiem, thrillerem psychologicznym czy, czy ultra niejakim dramatem <laughs> ewentualnie psychologicznym, bo to, to nie są do końca te gatunki, tutaj po prostu ciężko to zdefiniować. Natomiast Jak sobie zajrzymy tutaj na nasze polskie podwórko, to mamy tak mniej więcej cztery przecinek siedem, czyli nawet nie dociąga do pięciu zarówno od y, widzów, jak i krytyków. Jak zajrzymy sobie na I M D B, to już pięć sześć na dziesięć są oceny, ale co mnie bardzo zaskoczyło, na Rotten Tomatoes od krytyków ogólnie ma siedem i pół ta produkcja na dziesięć, od top krytyków sześć przecinek sześć. Ja uważam, że to całkiem sporo, no i tak jak widzicie, rośnie to stopniowo, natomiast dla mnie siedem i pół na przykład dla tego filmu średnia jest jakimś totalnym nieporozumieniem, ponieważ no, ja jestem po tej drugiej stronie medalionu, nawet nie, że około pięciu, tylko ta ocena raczej będzie jeszcze niższa. Uważam, że jest to naprawdę świetny pomysł, żeby łączyć tego typu rzeczy, tym bardziej, że sam bardzo lubię animację poklatkową. Ja też zdaję sobie sprawę, jak mozolny jest to proces tworzenia, gdzie stoisz po prostu i przesuwasz o milimetr daną postać i robisz fotę i tak w kółko i jedną scenę, słuchajcie, czy, czy tam minutę, dwie filmu robi się dniami, czasami nawet tygodniami, także to jest naprawdę kupa roboty i właśnie z racji, że reżyser ma w tym doświadczenie, bo robił też shorty w tej konwencji, no to tutaj oczywiście umie to zaimplementować i sama ta animacja poklatkowa wygląda świetnie, tam jest jakiś pomysł na to. Zaczynają się schody za to w momencie, gdy przychodzi tutaj ten pierwiastek ludzki i jak aktorsko na przykład główna bohaterka jest okej, no to niestety to, jak zostaje poprowadzona i to, jak ten scenariusz jest sklejony po prostu na ślinę, jakoś tak topornie, ciemiążliwie, tutaj takie same ciężkie słowa mi przychodzą do głowy. No wydaje się czasami, że jest to jakaś randomowa sklejka. Bohaterka na przykład idzie na imprezę, niby ma wziąć jakieś dragi, coś się rzeczywiście zaczyna dziać, jakby na jakiejś halunie totalnej była, a, a później mówi, że w sumie to nie wzięła tego, ale działy się dziwne rzeczy, które niby mają kontekst taki, że jakaś to jest impreza dziwna, ale szczerze to ja niektórych scen tutaj nie rozumiem. I też oczywiście fajnie, jak są filmy do interpretacji, z mojej perspektywy fajnie, czyli że możemy sobie coś tam po swojemu zrozumieć, to jest super. Natomiast problem zaczyna się wtedy, wydaje mi się, gdy cały film trzeba próbować zrozumieć, że nie pojedyncze jakieś sceny czy wiele scen, tylko całość zaczyna być taka do interpretacji, ale nie dlatego, że ma tyle przenośni i tyle metafor, bo jest taka mądra i super, tylko dlatego, że po prostu nie wiesz, co się dzieje, bo narracja jest tragiczna. Bo w zasadzie jako widzowie my rozumiemy, o co tutaj chodzi. Jest babeczka, ona tworzy swój własny film właśnie poklatkowo, tak naprawdę po matce ma, powiedzmy, tę pasję. Mówię powiedzmy, ponieważ tak naprawdę została przymuszana wcześniej, czy zostawała przymuszana do robienia, no, tych filmów, ale na zasadzie tak, że matka siedziała jej za ramieniem i mówiła źle, źle, masz to lepiej robić, wiecie, taka opresyjna matka, która po prostu tyrała jej psychikę. No i z tego wynika tutaj ta cała taka właśnie trauma, cała ta psychologiczna próba połączenia tego wszystkiego. Tylko ja nie do końca też rozumiem, jak się łączy to, że matka ją tyrała przy filmie poklatkowym z tym, że animacja poklatkowa ożywa wręcz i zaczyna przenikać do naszego świata, plus to, co się właśnie dzieje montażowo. Jest to jeden wielki harmider, jest to jeden wielki chaos. Ja nie mogłem się absolutnie w tej produkcji odnaleźć. Jak samą animację doceniam, no to reszty po prostu nie potrafię. Konwencją tego filmu w zasadzie jest to, że bohaterka próbuje zdobyć kontrolę nad swoim życiem, nad swoją pracą, ogólnie nad tym, co robi, ale przy okazji musi walczyć ze swoimi demonami po prostu, więc to nie jest film, którego nie zrozumiesz, co się w nim dzieje całkowicie, bo rozumiesz jego założenia, ale realizacja tych założeń po prostu no wywala się z rowerka w mojej opinii. I bez spoilerów to w zasadzie byłoby tyle. Według mnie to wystarczy do waszej oceny, czy mielibyście ochotę to obejrzeć, czy nie, ale ci, co się wybierają na maraton, to siłą rzeczy i tak obejrzą. Natomiast nie odradzam jakoś w stu procentach, no bo sama ta konwencja tej animacji chociażby jest naprawdę super tutaj. I pewnie będą takie osoby, którym ten film się po prostu spodoba. Niemniej jednak, jeżeli trochę głębiej może siedzicie w gatunku i bardziej się przyglądacie właśnie narracjom, czy tym, jak te scenariusze są konstruowane, to możecie mieć zgrzyty, ale jak tak po prostu chcecie sobie obejrzeć coś na wieczór z ciutkę innym konceptem niż wszystko inne wokół, to jest szansa oczywiście, że wam to wejdzie. Jak nie będziecie tam się za bardzo jakoś zastanawiać nad tym, co i jak tu jest poukładane i czemu, to, to może być jakaś zabawa, natomiast mnie ten film no trochę przemęczył. Także jeżeli chodzi o moją ocenę, no to jest to,
cztery na dziesięć.
ponieważ no jak doceniam tego reżysera, że potrafi robić animację i może gdyby zrobił pełnometrażowy, animowany właśnie film, to wyszłoby mu super. Natomiast jak zaczyna to mieszać z bohaterką, z traumami, to kompletnie mu się to nie klei, także no tutaj może po prostu nie jest to jego dziedzina. Jeżeli ktokolwiek z was miał już okazję oglądać stopmotion, to podzielcie się w komentarzach, co sądzicie. Jeżeli dotrwaliście do końca, możecie zostawić dzisiaj hashtag, no właśnie stopmotion, niech to będzie tytuł filmu, uważam, że pasuje. Jeżeli nie, dajcie znać, czy mimo wszystko zaciekawiłem was i chcecie nadrobić, bo mimo że ocena jest negatywna, to tak jak mówiłem, pomysł wydaje się całkiem okej. A teraz zapraszam na sekcję spoilerową jeszcze. No to lecimy od początku z zawarciem tych najważniejszych rzeczy, a więc film się w zasadzie zaczyna tym, że właśnie matka naszej głównej bohaterki jest przedstawiona jako w zasadzie znana postać filmowa, która tworzy tę animację, ale ma problemy ze zdrowiem i no córka pomaga jej dokończyć właśnie ten ostatni rzekomo film tejże matki. Natomiast wydarza się tam bardzo dziwna scena, dziwnie przemontowana, tak jakoby tą matkę opętało raptem, jakieś migające światła tu gasną, cuda na kiju.
Po czym okazuje się, że ej, ona po prostu jest chora, to znaczy mówi się, że jest chora, ale to jak została ta scena montowana, <laughs> ja miałem wrażenie, że kogoś tam opętuje, no bo czemu przy zwykłej chorobie lampki zaczynają migać na przykład? Nie mam pojęcia. Natomiast ta matka trafia do szpitala, zapada w śpiączkę. No i ta córka ma questa. Chce dokończyć film swojej matki, ale jej to nie idzie. No i poznaje w miejscu, gdzie teraz się przeprowadziła, tam sobie właśnie tworzy, taką dziewczynkę, która ni z gruszki, ni z pietruszki pojawia się na klatce schodowej. No i zagląda w ten jej projekt, patrzy, u, co ty tu robisz, animacja poklatkowa, o, wytłumacz mi, jak to działa. I tłumaczy tej dziewczynce, a ta dziewczynka mówi, wiesz co, to gówniane jest, obejrzała kawałek tego, co już zostało nakręcone, mówi, weź wywal tę animację, zrobimy nową, ja mam super pomysł. No i tak się to toczy i toczy i toczy i one wspólnie piszą tę fabułę, ale coraz bardziej staje się to podejrzane, bo ta dziewczynka pojawia się w różnych miejscach, czy ona w ogóle nie ma domu, czemu rodzice jej nie pilnują, czemu nikt jej nie pilnuje, sobie chodzi gdzie chce. Tak naprawdę już mniej więcej w połowie filmu, na spokojnie, jak nie wcześniej, jesteśmy w stanie zdać sobie sprawę, że ta dziewczynka jest tylko i wyłącznie wytworem jej wyobraźni. I teraz właśnie, a propos całej traumy, ja nie jestem do końca w stanie stwierdzić, jaki tu jest rodzaj choroby, jaki to jest rodzaj traumy, poza tym, że ej, matka ją tyrała, więc ta nie ma teraz kontroli nad swoim życiem i chce ją przejąć, natomiast czemu ten cały artyzm tak bardzo ją pochłania, że dopuszcza się nawet później morderstw? Jedno nie do końca wynika z drugiego, a przynajmniej nie tak, jak jest to pokazane. Ja nie wiem, czy ona ma P T S D, czy ona ma rozdwojenie jaźni, czy ona ma schizofrenię, czy ona ma miks dziesięciu rzeczy naraz. Mam też usilne takie wrażenie, czy silne, że sam reżyser nie do końca wie, co ona ma, po prostu stwierdził, o, trauma, ale tak bardzo chyba ogólna. No bo skoro dziewczynka jest wytworem wyobraźni i tam cały czas pomaga, tak naprawdę to jest ta druga wręcz jaźń właśnie, to ja bym gdzieś celował w te rozszczepienie osobowości, może trochę jak w Splicie z McAvoyem, wiecie, jest sobie babeczka, obok stoi Patricia <laughs> w takiej właśnie wersji junior i tam jej mówi, co masz zrobić, a ta główna jakby świadomość nie do końca sobie radzi w życiu, więc tamta ją gdzieś popycha, ale niestety też w czeluścia tak naprawdę mroku, bo no ta dziewczynka w cudzysłowie to tak naprawdę każe jej wziąć na przykład martwego lisa i obłożyć te kukiełki do animacji poklatkowej mięsem, żeby one rzetelniej, fajniej, horrorowo bardziej wyglądały. Później to idzie w jeszcze gorszą stronę, gdzie bohaterka wręcz właśnie, no na samym końcu już praktycznie morduje swojego chłopaka, morduje taką koleżankę jedną i nawet sama siebie chce poświęcić. I to wszystko dla artyzmu, to wszystko dla sztuki właśnie. Natomiast dla mnie narracyjnie tak bardzo się to nie klei, że jak ta animacja jeszcze zaczyna przenikać do naszego świata i na przykład przybiega kukiełka do pokoju naszej głównej bohaterki, gdzie ta tam śpi czy zasypia dopiero, na przykład robi jej dziurę w nodze, to to samo w sobie jest fajne, że to się dzieje. Ale czemu to się dzieje? Czy ta wyobraźnia tak bardzo mocno działa, że to wszystko się przenosi? Strasznie topornie jest to ugrane. Oczywiście my możemy się wszystkiego domyślać i ktoś powie, że jest tak, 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 bo sobie zinterpretuje cały film po swojemu. Okej, spoko, ale no film też powinien częściowo dawać jakiś klucz interpretacyjny, powinien mówić Pomiędzy wierszami nawet, ale jednak o co mu chodzi, a nie rzucać wszystko po prostu, te wszystkie pomysły w zasadzie, które gdzieś tam zebrał w takiej burzy mózgów, a jeden tu, drugi tu, trz, trz, trz. I, i to się jakoś tam łączy. No ale właśnie, jak to się łączy? Ja pojęcia nie mam. To, co mówiłem wam na przykład o tej imprezie jeszcze, ona powinna być zjarana, bo na imprezie dostaje jakieś dragi. I gdyby była, to rzeczywiście dałoby się tu uzasadnić, że ej, no taki typowy, bardzo stereotypowy, no ale jednak artysta na <laughs> odpale, który po prostu wtedy raptem uzmysławia sobie, jak dalej napisać scenariusz. No dobra, bo zjarana to ma pomysły, nie? Znaczy tam nie zjarana, tylko no zaćpana czymś grubszym. Okej, dobra. Natomiast jak później się okazuje, że ona wcale tego nie wzięła i ma przy sobie tego draga, no to wtedy już raczej, a nie, to jednak choroba. No czyli choroba dała jej pomysły? W sensie, <laughs> no jeżeli ona nie miała żadnego pomysłu, jak ten scenariusz dalej popchnąć, a podpowiadała jej ta rzekomo dziewczynka, czyli ta jej niech będzie druga osobowość, to skądś to się jednak musiało brać i chyba już większy sens by miało faktycznie, że z wzięcia draga, bo wiecie, jej się tam wyobraźnia wtedy trochę bardziej rozkręciła. No nie do końca jednak tak jest. Na tej imprezie też dzieją się dziwne rzeczy. Tam jakaś kukiełka na rzutniku jest pokazana, wygląda jak z martwej ciszy. Jakieś postacie, które dziwnie się zachowują, ona się tam przelizuje w ogóle z kimś, mając chłopaka. I to by znowu było uzasadnione, gdyby ona była naćpana. Ale nie jest, bo później mówi, że ej, nie wzięłam tego. Czyli scena jest tak montowana, jakbyś ty miał uwierzyć, że tutaj Drops wszedł, a później nie, lizała się, bo co, bo, bo jej odwaliło akurat w tym momencie, gdzie tylko zobaczyła jakąś paczuszkę z pigułką? Nie rozumiem po prostu, o co twórcy tutaj chodzi. To już hardkorowa interpretacja jakaś by musiała wjechać, a wydaje mi się, że próba tego no, mogłaby zostać nazwana nadinterpretacją, dlatego ja nie potrafię tego połączyć w sensowny sposób, bo musiałbym chyba sobie wymyślić ten film na nowo po prostu i powiedzieć wam o filmie innym niż ten, co obejrzałem. No, dziwnie, bardzo dziwnie posklejane. Wydaje mi się, że może nawet nie tyle, że nie ma tutaj pomysłu, bo pomysł jest. Nawet nie jestem w stanie powiedzieć, że twórca tego nie przemyślał, bo on to przemyślał. Ale teraz są dwa warianty. Albo przemyślał to kiepsko, albo przemyślał to na papierze, ale realizując to reżysersko, później montując, gdzieś się pogubił, gdzieś jednak mu się to nie zaczęło kleić w pewnym momencie i właśnie zaczęło sypać. I też może być to po prostu kwestia tego, że to jest jego pierwszy horror, a jak robimy pierwszy pełen metraż, mam na myśli oczywiście, no to nie musi być łatwo, wręcz przeciwnie, jest to ciężkie wyzwanie, wydaje się. No i może lepiej zacząć wtedy od czegoś lżejszego, co się łatwiej łączy, a później dopiero iść trochę w kino psychologiczne, chociaż na przykład Ari Aster w Hereditary pokazał, że świetnie potrafi operować takim dramato-horrorem Właśnie, ale no nie każdy jest Ari Asterem, niektórzy są Robertem Morganem i chyba nie dali rady tutaj, <laughs> także na końcu nasza bohaterka próbuje zwalczyć ten głos w sobie, tę dziewczynkę, wręcz ją dusząc, ale ta za chwilę pojawia się znowu za nią i widzimy, że nic to nie dało, że ta jej osobowość główna, powiedzmy, jest tak silna, że no nie jest w stanie tych demonów ujarzmić i tej kontroli nie przejmie. I jak widzi, że nie przejmie właśnie jej, no to wtedy morduje chłopaka, morduje tę koleżankę, a na końcu poświęca jeszcze samą siebie, tak naprawdę będąc jednocześnie częścią tej animacji poklatkowej, bo ona właśnie, jak już lalki jej nie wystarczały, to zaczęła kręcić ruchy tych trupów, a później sama siebie już taką umierającą zaczęła tam klikać aparatem, że tak powiem. No i później zamyka się w takiej skrzynce, w takim domku, który jest odwzorowaniem domku z tej animacji właśnie poklatkowej, co pojawiał się wcześniej. Tam też była taka skrzyneczka, ona tutaj no, kituje w tej skrzynce, tak to bym chyba nazwał, poświęca się dla sztuki, czyli jakby no, ta jej śmierć ma dać pełnię temu filmowi, ma dać jej finał i zakończenie. No to oczywiście już odklejka na maksa, wiadomo, no bo w sumie kto ma wypuścić teraz ten film, skoro <laughs> ona się uśmierciła dla roli, ale cóż za poświęcenie, prawda? Cóż za heroizm. No natomiast to zakończenie też tak nie do końca do mnie trafia. To znaczy na papierze to wygląda spoko, że to jest dopięte w ten sposób, że tam jest całkowita taka już psychoza, no ale no właśnie, to jest problem tego filmu, że no jakie lśnienie, taka psychoza. Jak, wiem, randomowe porównanie, ale no tak mi pierwsze co przyszło do głowy, że jak Jack Nicholson jest świetnie prowadzony w Lśnieniu i widać po prostu ten rozwój, nawet jak od początku filmu trochę już mu z twarzy psycholem zajeżdża, to nadal widać rozwój tej postaci, widać, że ta psychoza następuje, czy postępuje, że to jakoś się toczy. Tutaj ciutkę też, ale czasami są takie przeskoki, że jest scena, gdzie bohaterka jeszcze całkiem sensownie i powiedzmy racjonalnie się zachowuje, a po cięciu gdzieś w następnej scenie już ma taką odklejkę, że no to trwa półtorej godziny, ewidentnie może zabrakło ze dwudziestu minut, żeby trochę to zbalansować, żeby trochę ten postęp tej no, choroby jakiejś tam po prostu sensowniej przedstawić. Natomiast tutaj to jest takie skakanie, ciachu ciachu, ten chaos i harmider, o którym mówiłem i ja tego nie kupuję, ani rozwoju tego, tej choroby, ani nawet nie wiem w sumie co jej do końca jest. Po prostu jest pierdolnięta, no to możemy oczywiście <laughs> przyjąć tutaj za pewnik, okej, spoko, jeżeli tylko o to chodziło i się nie skupiamy na tym bardziej, mimo że to kino trochę psychologiczne, no to no nie wiem czy spoko, właśnie nie do końca chyba jednak, no bo, bo coś tutaj nie gra. No więc pewnie fajniej, gdyby to było lepiej napisane i wtedy, no, szłoby to też lepiej wyreżyserować siłą rzeczy. Tutaj reżyser dużą pieczę oczywiście sprawował nad scenariuszem z racji, że jest współscenarzystą, więc na pewno mógł na bieżąco sobie tam jakieś zmiany wprowadzać. Natomiast ostatecznie no dostaliśmy koślawy horror psychologiczny, który chyba jest idealny na maraton, bo tam często gówna lecą, <laughs> więc no spoko. To dotrwał do końca tej sekcji, za to to zostawcie hashtag chaos tutaj, niech będzie. Jeżeli obejrzycie całość, możecie oczywiście oba hasztagi wrzucić, będzie spoko też. No i co? Dajcie znać po części spoilerowej, jeżeli film już oglądaliście, co sądzicie. Jeżeli nie, no to dajcie znać, co sądzicie o tym, co powiedziałem, bo wiem, że niektórzy nie mają problemu, żeby sobie spoilerów posłuchać, a dopiero potem zobaczyć film, albo może nawet go nigdy nie zobaczycie i chcecie skomentować, no to śmiało. Widzimy się w następnych odcinkach, pogadamy sobie pewnie o kolejnej produkcji z nadchodzącego maratonu. Żegnam się z wami, na ten moment to tyle, trzymajcie się i hej!